Nie spotkałem się z takim. Nawet powiem szczerze, że chemicy, którzy osiągają wiek okołoemerytalny, wiek sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat w zależności od płci, nie mają problemu z ofertami pracy. Wbrew pozorom chemik potrafi sprawdzić się nawet jako handlowiec, pod warunkiem, że nie sprzedaje drapaczek do pleców, tylko sprzedaje środki specjalistyczne. Mogą to by, może to być chemia do mycia, czyszczenia, dezynfekcji, gdzie tego typu substancje no, wymagają tej podstawowej znajomości chemii, znajomości materiałów, z jakimi mamy do czynienia. Bardzo często są to świetni laboranci, bo to są ludzie, którzy przez lata poznawali pewne nowe techniki. Oni tych technik nie zapominają. Ale to są też ludzie z gigantyczną wiedzą do konsultacji, którą są w stanie użyczyć, podzielić się z biznesem. A biznes przede wszystkim nie potrzebuje pieniędzy, biznes potrzebuje wiedzy.
No ja nie znam żadnego bezrobotnego chemika, także tak właśnie myślimy, że nasi absolwenci nie będą mieli żadnego problemu ze znalezieniem pracy.
Absolutnie, to jest, to jest poszukiwany jakby zawód, także do nas w nasz rejon zawsze chemicy byli importowani z zewnątrz, tak, także tutaj na pewno, na pewno znajdą pracę. To jest, nie ma praktycznie chyba chemika takiego całkowicie bezrobotnego, chyba że z własnej woli.
Ja sądzę, że no, no, chemik jest to taki raczej zawód, który jest, może nie, że, że wszędzie, ale jest mnóstwo dziedzin, gdzie albo zakładów pracy, laboratoriów, gdzie się znajdzie pracę. I jak gdyby my przekazujemy tutaj wiedzę w zakresie takim podstawowym, ale następuje później ukierunkowanie i sądzę, że takie podstawy zdobywają studenci, a później to mogą i właśnie i w przemyśle farmaceutycznym, i jakimś petrochemicznym, i w laboratoriach, i detektywistyce, i w policji. Sądzę, że, że ogrom dla chemików możliwości pracy jest.
Myślę, że się teraz odwraca, może już nawet się odwróciła, ale jeszcze ten proces trwa tego odwracania tej negatywnego obrazu chemii, czyli że właśnie truje, że szkodzi, że wszystko co szkodliwe to jest chemia. Proszę zwrócić uwagę, że chemia teraz jest przykładem, jak rozwiązać te problemy. One nie wszystkie, wszelkie problemy nie wynikają z tego, że, że chemia się rozwija, tylko że chemia teraz może pomóc rozwiązać wiele problemów. Ja myślę, że, że to już dos-, dociera do, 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 do społeczeństwa, że właśnie Nowe technologie, poszukiwanie właśnie tych, tych innowacyjnych metod i produktów, to, to tu, tu mogą pomóc chemicy. Ja myślę, że ten trend się troszeczkę już, on się odwraca i na szczęście cały czas myślę, że chemia zmieniła już troszeczkę swoje oblicze i mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.